A teraz przed nami kolos, kobyła, <laughs> książka, która jest takim A B C różnych, różnych technik hafciarskich. Zobaczymy, ile nam prze-, zajmie przeglądanie tej książki. Autorem jest też Donna Cooler. I spójrzmy, co, co, co ona zawiera. Czy warto ją kupić, czy nie. Ta książka została do mnie przesłana przez Natalię. Natalia ją gdzieś zdobyła w odmętach internetu. To jest książka, którą z odzysku, to nie jest kupiona książka gdzieś tam nowa ze sklepu. Ktoś podarował w dwa tysiące pierwszym roku swojej mamie, więc zapewne ona jest, jest jeszcze z tysiąc dziewięćset któregoś tam roku. Dokładnie nie znalazłam tutaj daty, z którego ona jest, więc... A, dwa tysiące, przepraszam, widzicie, dwa tysiące, dwutysięczny rok. Czyli to jest książka, no, dwadzieścia, dwudziestoczteroletnia. I co ta książka zawiera? Przede wszystkim zawiera ona takie trzy techniki podstawowe. To jest needlepoint, to jest, to jest haft płaski i to jest haft krzyżykowy. Ten needlepoint to jest, to, to, to jest po, po, połączenie kilku różnych technik wyszywania, w tym między innymi jest to haft gobelinowy, ale jest on zwykle połączony z innymi jeszcze wzorami. No i sobie tutaj możemy obejrzeć, co, co, co jest. Właśnie, o, to jest przykład takiego e, haftu needlepointa. To również, także to, to, jest, to są po prostu różne techniki hafciarskie. Są one bardzo popularne, bardzo popularne w Stanach Zjednoczonych i bardzo dużo osób wyszywa tą techniką. I jest to bardziej popularne tam niż nasz haft krzyżykowy. Tam praktycznie w każdym mieście, nawet bardzo małym, <laughs> jest taki klub pań z właśnie tym needlepointem. Ja, dobrze, ja zrobię Wam osobny odcinek z tym, tą książką jednak, bo wiecie co? Ja mam nagrany odcinek z tego sklepu i wstawię Wam go, bo jak chyba go nie oglądałyście, wstawię Wam właśnie z tym, jak panie wyszywają, co tam jest w tym sklepie, jakie są materiały, jakie są wzory, bo to jest bardzo ciekawe i warto sobie popatrzeć. Jest to bardzo droga technika wyszywania, ponieważ tutaj często używane są bardzo szlachetne nici, jedwabie, jakieś nici farbowane, a poza tym same schematy są drogie.
Także takie wzory potrafią kosztować kilkaset dolarów. Ja widziałam <laughs> nawet kanwę, która była podmalowana i sama kanwa kosztowała dwieście dolarów. Także naprawdę to są drogie rzeczy i bardzo popularne w Stanach. Tak jak mówię, to są rzeczy bardziej popularne w Stanach niż tak naprawdę haft krzyżykowy. No i tutaj mamy całą historię oczywiście needlepointa, możemy sobie e, poczytać. I mamy również, jakie są używane do tej techniki materiały, nitki, różne akcesoria, które my oczywiście też używamy w naszym hafcie krzyżykowym. Tak, stojaki, ramy. <clears throat> Wszystko właściwie to, co jest też używane u nas. Takie narzędzia, tak zwane layout narzędzia do układania różnych ściegów, sortery, stapler. Oni troszeczkę inaczej przymocowywują, przymocowywują materiały. Bardzo często materiały, ta kanwa jest przymocowana do takiej ramy i właśnie przybita tym takimi, wiecie, zszywkami. I oni w ten sposób um, wyszywają. O, nie wiem, czy to tutaj... Czekajcie, ja muszę książkę bliżej przystawić. Tutaj akurat to nie jest tak zrobione, ale ja tak widziałam właśnie tam w Stanach, w takim klubie specjalnym. No i właśnie mamy malowane kanwy, albo można też wyszywać z wzorów y, takich pisanych. Hmm, tak, co należy zrobić, żeby zacząć wyszywać, jak należy zamocować kanwę, jak należy a, o, właśnie ten laying tool, co zrobić, żeby w odpowiedni sposób ułożyć sobie tą nitkę. I tu mamy już Needlepoint Stitch Gallery. I mamy różne ściegi, które są używane w needlepoincie. Część z tych ściegów jest yy, używana również u nas w naszym hafcie krzyżykowym, ale część jest pewnie zupełnie nam nieznana. Oczywiście to jest półkrzyżyk, haft taki gobelinowy, wykonywany metodą kontynentalną. Tutaj możemy zobaczyć, jak, jak, czym różnią się tyły, czyli mamy przód i tył i mamy, możemy zobaczyć, jak wygląda różni, różnica. To jest basket weave, czyli Rosjanki, jak jeszcze kiedyś je oglądałam, to one często mówiły, że one wyszywają tak zwanym koszyczkiem. To jest właśnie ta metoda koszyczkowa. No i tutaj są różne metody jeszcze wyszywania gobelinem, także ten needlepoint zawiera w sobie przeróżne techniki tego typu, ale oprócz tego zawiera, jak widzicie, również różne inne ściegi, także można tutaj wyszywać o takim ściegiem, takim ściegiem, takim ściegiem, taką mozaiką. Wszystko to są, to są ściegi, których trzeba się nauczyć, jeżeli chce się właśnie bawić w needlepoint. Albo po prostu mieć książkę, która będzie pokazywała, w jaki sposób te, te ściegi wykonywać. I ta książka dokładnie pokazuje, nie wiem, czy wszystkie te ściegi, <laughs> ale myślę, że na pewno te podstawowe są tutaj pokazane. No i była drobna przerwa, bo zawołał mnie syn. Wracamy już dalsze, do dalszego e, oglądania. E, I widzicie, jest ścieg kaszmir. Kaszmirowy. No ja nawet nie wiedziałam, że jest taki ścieg. Niektóre ściegi znam e, z needlepointa, ale nie, e, <laughs> ale myślę, że ja znam jeden na sto tych ściegów. No i mamy tutaj mm, wszystko rozrysowane, jak zrobić ścieg milanese, proszę. O, brick ścieg, stem, kalem. O, tym ściegiem kalem, chyba z, z ściegiem kalem wyszywałam rękawiczkę, t-, taką tą zawieszkę, rękawiczkę świąteczną i tam ten mankiet był wyszywany właśnie tym ściegiem. Także czasami te ściegi można gdzieś spotkać w naszych różnych pracach. Florentine ścieg. No jak widzicie, tutaj jest po prostu cała masa przeróżnych ściegów, które w tej technice się używa. Myślę, że to jest świetna książka. Świetna książka, bo tak jak mówię, tutaj możecie znaleźć również te ściegi, które gdzieś tam w takich bardziej zaawansowanych różnych wzorach naszych można sobie użyć. Mhm. Pawilon, proszę. Mhm.
No proszę, cross stitch i krzyżyki też e, można gdzieś pewnie używać. Mm, upright cross, upright cross. Smyrna cross stitch, no to to akurat znamy, prawda? O, rice, rice też taki znany dość ścieg, Smyrna, herringbone. To są, to były akurat ściegi, które ja używałam w gardenie. Tam było trochę takich różnych y, ściegów. Mhm. Fern. To są takie ściegi, które można w ogóle gdzieś użyć, y, wykonując nawet nasze tyły poduszeczek. To też byłoby, też by to fajnie wyglądało. Italian cross stitch, widzicie? Italian cross, przepraszam. Italian cross. Double Leviathan. <laughs> Woven square, woven cross. O, ten woven cross to też mm, ostatnio w którymś wzorze używałam. Eyelet Dime, Algerian Eyelet. No to są takie ściegi, które też są u nas spotykane. Leaf, Leaf Variation, no to ten leaf to też jest dość popularny ścieg. Rhodes, popularny bardzo. Woven, okej, ale nie woven scotch, tylko inny ścieg. Jeszcze znam. Mhm. O, to jakie śmieszne. Takie wychodzą, jak bukle to wygląda. <laughs> Widzicie? Jakie można przeróżne. A tutaj są miejsce, żebyśmy chyba własne jakieś ściegi wstawili. No oczywiście ja żadnych <laughs> nie zamierzam swoich wstawiać, bo ja dobrze będzie, jak się nauczę sama tych ściegów, które są tutaj. No i taki wzór i tutaj chyba nawet jest tak, jest wzór na ten wzorek, jest też ten wzór i chyba też jest wzór tak na, na wykonanie tego wzoru. Także książka zawiera również schematy. To jest bardzo ładne, prześliczne. No i tutaj też mamy schemat właśnie, jak wykonać ten wzór. No i mamy już część embroidery, czyli tą część taką z haftem płaskim. Ja akurat no, nie jestem jakąś entuzjastką haftu płaskiego, ale no i oczywiście mamy historię haftu płaskiego i tak samo różne przybory, różne nici używane, <clears throat> sprzęty. Jak widać, to wszystko właściwie się tutaj dość mocno powtarza.
Lupy, nie lupy, koraliki, guziki. I również podstawy. Oczywiście tutaj bardziej się rysuje na, na, na materiałach, czy rysuje się na jakichś, nie wiem, kalkach i to chyba przenosi na materiały. Ja pamiętam, że kiedyś coś takiego moja babcia robiła i w sumie w dzieciństwie to ja się trochę tym zajmowałam, no ale hmm, chyba, chyba ja jednak jestem bardziej taka krzyżykowa. No i znowu mamy podstawy, które są niezbędne, sposoby wyszywania, sposoby prowadzenia igły, koralików. Tutaj jest to dość ubogie, przynajmniej ten wstęp, ale już tutaj ściegi są całkiem podobne do ściegów. U nas jest też backstitch. O proszę, threaded backstitch. <laughs> O, są o satin. W satin, pamiętacie, tym się robiło bloki, klostery. <clears throat> Tu mamy właśnie różne ściegi, które są używane. Outline to tym outline'em ja robiłam bałwanka, tego bałwanka, który był wykonany z filcu. To tam właśnie się robiło ten ścieg outline. Czyli wiecie, to, to jest taka tak naprawdę encyklopedia przeróżnych ściegów, które mogą się w każdej chwili <laughs> nam przydać. Tak. O, zigzag, cross, herringbone. No, ten herringbone ścieg jest też, ten herringbone i ten double herringbone są takimi też dość popularnymi ściegami. O, listki. No i no, jeszcze dalej. Myślałam, że to już będzie koniec. O, fly. To też taki popularny ścieg. Mhm. Backstitched chain. Hmm. Dobrze, tutaj przelecę to szybciej. W każdym razie są tutaj przeróżne ściegi, które są używane w hafcie płaskim. Ale jak widać też tutaj są takie ściegi, które u nas występują. No i tutaj różne mm, przykłady. Różne przykłady. O, no i też będzie pewnie wzór do tego. Tak, do skopiowania sobie. A mamy wzór na motylka do skopiowania. Wzór na takie kwiatuszki. Tak, też jest wzór na kwiatuszki.
Ok, tutaj już bardziej idziemy w taki haft, nie wiem, to ja bym to Richelieu nazwała, ale ja taka dobra w tych nie jestem innych technikach, więc nie wiem, to chyba jest Richelieu. I tutaj mamy też wzór Petite Fleur. Ok, coś takiego. No i przechodzimy do części związanej z naszymi krzyżykami. Hurra! Dotarliśmy. I też ja bardzo chciałam ten, ten wzór. Bardzo się cieszę, że ten wzór właśnie jest w tej książce. No i tutaj też mamy oczywiście historię. Troszkę o samplerach również historię. <clears throat> Mamy o hardangerze trochę, o blackworku, o, o różnych takich technikach hardangerowych i tak dalej. I mamy później na temat materiałów, kanw plastikowych, różnych materiałów, które się nadają do wyszywania, nitki. Ja nie dodałam, że ta książka jest oczywiście w języku angielskim, ale to pewnie widzicie. No więc no, jak, jakąś tam podstawową wiedzę w tym języku no, trzeba mieć, albo sobie po prostu trzeba tłumaczyć różne przyrządy, które się nam przydają. Ciekawe, do czego to jest to, ten, ta szczoteczka. Bardzo ciekawe, do czego oni to używają. Nożyczki, igły. No oczywiście różnego rodzaju hmm, ramy, tamborki, szkła powiększające, sortery. Wszystko to jest niewątpliwie nam bardzo, bardzo potrzebne. O, no i tutaj podstawowe informacje na temat y, wyszywania, jak, za, jak przygotować materiał, y, zorientować materiał, jak zabezpieczyć brzegi. Wszystkie takie podstawowe informacje są. Jak wyszywać. Tutaj znajdziecie po prostu wszystko, co jest potrzebne do takich podstawowych umiejętności, aby zacząć wystartować z krzyżykami. No i mamy też różne ściegi. I też te ściegi będą się powtarzały z tymi ściegami, które były wcześniej. Po prostu są to te ściegi, które są najbardziej popularne w danej technice.
I mamy, o, Smyrna, Double Leviathan, Rice ścieg. Tak, to są takie właśnie ściegi, które są um, używane w pracach, które mają łączone techniki. Double backstitch. Tak, tu są, tu są w ogóle różne techniki backstitcha. Jak kiedyś nagram odcinek na temat, na temat wykonywania konturów różnymi technikami, bo to jest, myślę, fajne dla wielu osób, a nie każdy taką książkę będzie posiadał. Outline to jest też fajna, fajna technika do, do wykańczania, do robienia takich linii, które mogą być również li, liniami obłymi. Ok, satin stitch, to już wszyscy wiedzą, ten satin stitch do czego służy, czyli po prostu to jest ścieg na, ścieg na okrętkę. Backstitch chain. No tak jak mówię, jak będziecie to przeglądać, to, to zobaczycie, że te ściegi się po, powtarzają w, we wszystkich tych technikach. Mamy tutaj dalej kolejne ściegi i kolejne ściegi. Mhm. I kolejne ściegi. Bardzo często w różnych samplerach występuje właśnie taka mieszanka. Just Nan się charakteryzuje tym, że są różne ściegi. Janet Douglas ma też często takie różne ściegi łączone. Mhm. Dobrze. Przelećmy to dalej. Przelećmy to dalej. O. Dobrze. To jest pulled work. Cokolwiek to znaczy. Ok. Pulled work, pulled work. <clears throat> Mhm. Hardanger.
Hmm, hardangerowe ściegi. To też w książce z Hardangerem oglądałyśmy właśnie te bloki, wykonywanie tych różnych gwiazdek, listków i tak dalej. Czyli tu mamy też te ściegi, które są popularne w Hardangerze. Tu mamy drone work. Ok. Kolejna jakaś technika. Edgings. Edgings, bardzo fajna, fajne są też pokazane metody, jak wykańczać brzegi różnych, nie wiem, serwetek, obrusów, różnych prac. Właśnie w taki sposób, żeby ładnie wyglądały. Ja tak kiedyś robiłam, pamiętam taką poduszeczkę na igły, w taki sposób właśnie wykańczałam. To było w młodości jeszcze, <laughs> jak chodziłam do szkoły podstawowej. Zobaczcie, tutaj są różne metody takiego edgingu, czyli tych brzegowych ściegów. Super. Bardzo fajne. No i tak, i to będzie na tyle. I słuchajcie, i teraz już będą różne wzorki. No, powiedzmy, że to tak nie woła do mnie. Natomiast no, ten wzór, no piękny jest. Tutaj też jest pomieszanie różnych technik. Haft krzyżykowy, y, takie ściegi specjalne, trochę blackworku, trochę y, tych tutaj takich ściegów pewnie, nie wiem, może to będzie jakiś taki satin stitch albo coś w tym stylu. Mamy wzór. Przelecimy sobie ten wzór dalej. A zobaczcie, tutaj jest też e, taka serwetka do wykonania hardangerem. Taka mała serweteczka. Opisane są ściegi. Do, do ozdobienia jakieś ściereczki. O, to jakie słodkie jest, nie? Taki koszyczek zrobiony też różnymi ściegami. To, to mogłaby być Rose Basket. Ja, ja bym to widziała jako takie etui na igły. Fajnie by to wyglądało. Super. No i oczywiście jest wzór do tego. No i tutaj są też metody, jak oprawiać, jak zabezpieczać nasze prace. I tak, i dalej już są znowu zamiany D M C na Ankora.
Metryczne sprawy zamiany, bibliografie różne. Tutaj z tej bibliografii można się też dowiedzieć o, widzicie, wielu <laughs> różnych książkach, które są dostępne na rynku i które były wykorzystane, aby stworzyć tą książkę. No, o, na przykład o, o Counted Thread, czyli naszym hafcie między innymi krzyżykowym. Tutaj jest cała masa różnych książek. Cała masa książek i mamy oczywiście spis treści, taki według alfabetyczny i Stitch Index, czyli tu pewnie można znaleźć wszystkie ściegi, które, które są nam ewentualnie potrzebne. I na tym koniec, słuchajcie. Tak ta książka wygląda. Myślę, że taką encyklopedię warto mieć. Jeżeli ktoś ma zbędnych parę złotych, to myślę, że coś takiego warto w swojej biblioteczce hafciarskiej trzymać. Słuchajcie, to byłoby na tyle. Przejrzałyśmy razem cztery pięć książek. Mam nadzieję, że na jakiś czas mamy dość przeglądania i zapraszam Was na kolejny odcinek, który już będzie bardziej o moich postępach. Ja tych postępów w sierpniu zbyt wiele nie miałam, ponieważ sierpień po, po, poświęciłam na haftowanie prezentów dla dziewczyn i to mi troszkę czasu zajęło i w związku z tym no tak dużo, dużo postępów na innych pracach nie, nie było. Ale to nic, myślę, że we wrześniu już będę miała dużo więcej do pokazywania. Zatem, kochani, do zobaczenia, trzymajcie się dobrze, buziaczki, pa pa.
I zobaczcie, co mamy. Mamy tutaj nawet Stitch by Stitch, a Needlepoint Gallery. Zobaczymy, czy tam jest jakiś sklep, czy nie.
Hell with how my bills are coming in from this damn cardiologist.
Oh yeah, did you go for any of your other tests?
Oh, this we already sold this guy?
Yeah.
Good, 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 good. Uh, yeah, I've been doing a lot of stuff with her, and every time I go, it's another five hundred dollar bill. It's ridiculous.
And did everything come back okay?
Oh, there's all, all kinds of stuff that she's.
She's very.
Said Daddy, I don't. She doesn't do it either, though. That's the thing.
No, she's not the surgeon.
She would send me to a surgeon. So we're, you know, we're just sitting tight.
Yeah.
<laughs>
Well, Vince is going to Eddie's knee doctor on Tuesday.
Oh, Kathleen has her favorite surgeon at the hospital. She loves being with him.
He liked it because he called yesterday,
He's done my kids too.
So close, so nice.
and he already got an appointment for Tuesday.
That's amazing. Yeah. He's great.
So.
Yeah, he's amazing. You're gonna, he's gonna love him. Good. All right.
All right, I'll talk to you.
Have a nice, have fun at your christening communion.
In. Yeah, whatever.
<laughs>
Bye, Susan.
<laughs> Bye.
Courtney, I need to get two needles.
Uh, what size canvas?
The one I'm working. I don't know what it is.
Big holes or little holes?
Little holes.
Little holes.
Is this one that, that you did, um, using, uh, making flowers?